Tybetologia to nie tylko nauka o literaturze czy historii Tybetu. To cała filozofia, sposób życia, dziedzina, której wraz z upływem czasu zaczęto poświęcać znacznie więcej uwagi. Swoją pasją i miłością do Tybetu z Grudziądzanami podzielił się pan Filip Majkowski podczas bezpłatnego wykładu w Grudziądzkiej Bibliotece Miejskiej. Posłuchajmy, jak zaczęło się jego zamiłowanie tybetologią.
Moje zainteresowanie tybetologią zaczęło się od tego, że zacząłem spotykać po prostu Tybetańczyków, którzy mieszkają w Warszawie, mieszkają w Polsce. Garstka ich co prawda tu jest, ale no takie zainteresowanie kiedyś zaczęło się trochę filozofią buddyjską, potem jogą, no i potem jakby spotkania z żywymi ludźmi, którzy jak się okazało właśnie w Polsce są. I takim pierwszym właściwie moim tybetańskim kontaktem był lekarz medycyny tybetańskiej. Mnich lama, który w Warszawie praktykuje od już kilkunastu lat. Trafiłem do niego, przez 3 lata miałem okazję z nim współpracować. No i w związku z tym jakby tak przy okazji zaczęło się zainteresowanie nauką języka, stopniowo wyjazdami w tamte rejony. No, kiedy zacząłem wyjeżdżać do diaspory tybetańskiej w Indiach, tam gdzie uchodźcy tybetańscy są, no to już się rozwinęło tak całkowicie, więc zacząłem się tym zajmować naukowo i jakby zawodowo.
To nie pierwsze spotkanie z panem Filipem.
Wiadomości buddyjskie. W Tybecie oczywiście to nie było problemem, bo Tybetańczycy, no buddyzm w pewnym sensie można powiedzieć religia narodowa.
Tybetolog zawitał do Grudziądza już po raz trzeci. Po wykładach dotyczących historii Tybetu nadszedł czas na medycynę tybetańską. Okazuje się, że posiada ona długoletnią tradycję i wbrew pozorom jest bardzo skomplikowana. Aby w pełni ją zrozumieć, nie wystarczy ograniczyć się wyłącznie do anatomii, ale zdecydowanie podejść z szerszej perspektywy.
To jest medycyna holistyczna, czyli jak zresztą każda chyba tradycyjna medycyna z różnych ludów, narodów świata, jest to system spójny, który nie rozważa, nie wiem, osobno serca, osobno chorób wątroby, osobno dziecięcych, osobno chorób ludzi starych, tylko jest to zawsze system holistyczny, to znaczy taki lekarz tybetański musi wiedzieć absolutnie wszystko o ciele ludzkim, musi być jednocześnie farmaceutą, no i dodatkowo, a właściwie można by powiedzieć, że przede wszystkim musi mieć przynajmniej podstawowe wykształcenie w filozofii buddyjskiej, bo to jest może taki element, który pewnie różni tę medycynę od medycyny, którą my znamy na Zachodzie, że jest ona bardzo silnie osadzona w tradycji duchowej i nie rozważa nie tylko odrębnych części ciała osobno, ale w ogóle nie rozważa ciała osobno od umysłu i ciała i umysłu nie rozważa osobno w oderwaniu od reszty świata.
To, co odróżnia medycynę tybetańską od konwencjonalnej, to z pewnością nie tylko holistyczne podejście, ale także całkowite odrzucenie związków chemicznych. Z jakich środków zatem pozyskiwane są leki?
Korzysta z roślin, z minerałów, Ale też z takich substancji, które u nas uważane są nie do końca za lecznicze, wręcz szkodliwe. Na przykład są takie mieszanki medyczne, lecznicze, w których jest rtęć. W bardzo niewielkim procencie, w odpowiednich konfiguracjach, ale jest. Natomiast nie są to chemiczne mieszanki, takie jak my znamy jako mieszanki chemiczne. I też w tradycyjnych tekstach tybetańskich jako substancje lecznicze wymienione są substancje pochodzenia zwierzęcego, ale od właściwie wielu wieków już przyjęło się, żeby nie stosować tych mieszanek. Generalnie te tradycyjne recepty mikstur leczniczych mają tak są skonstruowane, że pozwalają wszystkie elementy zwierzęce zastąpić elementami roślinnymi i minerałami, co też wiąże się trochę z filozofią buddyjską, żeby jak najmniej zadawać cierpienia, jak najmniej szkodzić komukolwiek, w związku z tym również zwierzętom.
Entuzjaści medycyny tybetańskiej podkreślają jej skuteczność i przede wszystkim bezpieczeństwo, dzięki temu, że nie jest ona oparta na chemicznych środkach, zaś przeciwnicy medycyny niekonwencjonalnej uznają ją za magię i związku z prawdziwą medycyną nie widzą. Zanim jednak wydamy na ten temat osąd, warto spróbować różnych metod, by nasza opinia nie była bezpodstawna.